Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam danie w lekkim i poręcznym opakowaniu. Włoski orkisz, soczewica i brązowy ryż firmy Monini. Źródło błonnika, źródło białka. Jest to danie bezmięsne, szybkie do przygotowania, jeśli mamy mikrofale, ale troszeczkę dłuższe jak nie mamy, to nie szkodzi. Bardzo malutka porcja, czyli dwieście pięćdziesiąt gramów. Mało też kalorii, bo tylko trzysta sześćdziesiąt pięć kilokalorii, więc kiepsko. Można zrobić to oczywiście na różny sposób, na patelni też, więc ja sobie tak zrobię. Trzeba tutaj dodać troszeczkę wody, tak jak zazwyczaj w innych pokazywałem, że dodawałem, bo nam się to przyjara po prostu. Tu też opisują, aby można jeść to na zimno lub na ciepło. No, zima, jedzenie na zimno tego to ja sobie nie wyobrażam, zwłaszcza że jest jeden stopień, jest chłodnawo, więc nieciekawe. Zdecydowanie to jest na ciepło. Nawet wolałbym w lato jeść to na ciepło niż na zimno, ale oczywiście sobie każdy je po swojemu. Tutaj sugerują, aby można dodać tutaj warzywa albo jakieś mięso. Ja jeden składnik sobie z tego dodam. Tu też jest, aby podlać to oliwą z oliwek. Nie wiem po co, skoro w składzie już jest oliwa. No ale to zależy, ile kto czego potrzebuje. Skład mamy bardzo dobry, nie ma tu żadnych dziwnych innych rzeczy, takich powiedziałbym niepotrzebnych. Woda, pszenica orkisz, soczewica zielona, ryż brązowy, długoziarnisty, oliwa z oliwek najwyższej jakości z pierwszego tłoczenia, sól morska. I to tyle ze składników. Także pod względem kaloryczności kiepsko, pod względem składu jest w porządku. Można takie coś podgrzać też w wodzie, po prostu do wrzątku wkładając te opakowanie. No ale to powiedzmy, jakbyśmy jedli bez żadnych dodatków, raczej z dodatkiem, to trzeba po prostu to wyłożyć gdzieś. Czy to na patelnię, czy do jakiegoś garnka. Tak to się przedstawia przed obróbką cieplną.
Tak jak chcieli, dodam wodę. Zresztą nawet jakby nie chcieli, to też bym dodał. Woda i tak zazwyczaj wyparuje, więc nie będzie problemu. No, w składzie nie ma jednego składnika, którego ja sobie dodam. Nie wiem, czemu tutaj nie dodali. Sól jako przyprawa to chyba troszeczkę za mało. No jest w sumie ta oliwa z oliwek, jakiś tam smak doda. Ale jeśli chodzi o przyprawy, to jest tu bardzo skromnie. No i kilkanaście minutek będzie podgrzane, od czasu do czasu mieszając, i sprawdzimy taką wersję najpierw w wersji vege. No i mamy wersję podgrzaną. To raczej należy traktować jako taki półprodukt, a nie gotowe danie. Jakby tu dodali z góry od razu marchewkę, cebulę, jeszcze jakoś by to uszło. A tak sobie napisali, że ja chcę, to sobie dodam. No to albo kupuję coś kompletnego, albo jakieś takie półprodukty w wygórowanej cenie. To jest trochę kiepsko. No, lubię soczewicę, więc zobaczymy, jak to tutaj smakuje. Danie jest dobre, nie jest to mdłe, chociaż wymaga zdecydowanie doprawienia. Fajnie się wszystko podgrzało. W zasadzie chyba tylko wystarczy dodać tutaj pieprzu, bo tego zdecydowanie tutaj brakuje. No jak ktoś jest wege, no to zdecydowanie warzywka tutaj można dodać. Na pewno będzie lepsze. Może jakaś tam minimalna ilość kalorii dojdzie. No bo w takiej postaci to troszeczkę kiepsko to wygląda. Cenowo też to jest, powiedzmy, pokroju tych mieszanek Bonduela. No ale są takie mieszanki w Lidlu, które są zdecydowanie tańsze od tej. A jak się trafi na promocję, to w cenie takiego jednego tam można nawet kupić trzy. Więc dla mnie wybór jest oczywisty. Wolę mieć trzy niż jedno. No to zdecydowanie należy traktować jako półprodukt. Chyba że jest ktoś wege i musi zjeść w takiej formie lub doda sobie wyłącznie jeszcze jakiś warzyw. Ale po doprawieniu pieprzem jest to bardziej zjadliwe. Ja zaraz sobie to przerobię na coś bardziej pożywniejszego.
No i mam wersję nie dla wegetarian. No ogólnie tu tego ryżu to zbyt dużo nie ma. Główny składnik to ten orkisz, dlatego za bardzo go tak nie widać. No ale wersja z mięsem. Tu dodałem około sto gramów wieprzowiny. I jest to danie zdecydowanie lepsze. No i ma więcej kalorii. Znacznie więcej. To w zależności jakie mięso dodamy oczywiście. Można dodać drób i będzie trochę mniej kalorii niż wieprzowiny. Dodatkowy tłuszczyk zrobił swoje. Jest to jeszcze bardziej smaczniejsze niż poprzednia wersja. Oczywiście możemy dodać albo samo mięso, albo jakieś same warzywa lub odrobinę mięsa, odrobinę warzyw. Jak tam chcemy. Albo sobie kupimy jakieś inne gotowe danie, gdzie to już wszystko będzie. No ale ogólnie taka mieszanka do dodatkowego dodania swoich składników nie jest taka zła. Ale zdecydowanie wolałbym tą tańszą wersję niż tą droższą. Z tej serii jeszcze dwie sztuki są, więc w przyszłości jakieś dodatkowe filmy z tego będą. Ogólnie mieszankę polecam, ale należy ją doprawić i dodać własne jeszcze składniki. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.